Cześć, witam Cię bardzo gorąco. Zapraszam Cię na kolejną lekcję ze mną. Tym razem zajmiemy się w dalszym ciągu równaniami różniczkowymi zupełnymi, ale uwaga, z czynnikiem całkującym. Zapraszam! W dalszym ciągu analizujemy równanie różniczkowe postaci p od xy dodać q od xy, dy po dx równa się zero. I teraz wiemy już, że jeżeli ono jest równaniem różniczkowym zupełnym, musi zachodzić warunek, że dp po dy równa się dq po dx. Ale co, gdy ten warunek nie zachodzi? Czyli dp po dy to nie jest to samo, co dq po dx. Wówczas może istnieć funkcja, nazywamy tą funkcję mi od xy, taka, że jak ja pomnożę to równanie przez tą funkcję mi od xy, czyli wtedy będę miała tak mi od xy p od xy, dodać mi od xy q od xy, dy po dx równa się zero i to równanie już będzie równaniem różniczkowym zupełnym, tylko teraz, uwaga, jak znaleźć tą funkcję mi, prawda? No i teraz, otóż, gdy taki człon, który tutaj zapisałam, czyli jeden przez q od xy pomnożone przez dp po dy minus dq po dx, jest funkcją tylko zmiennej x. Po prostu y się poskracają, prawda? Jest funkcją tylko i wyłącznie zmiennej x. Wówczas e, tym czynnikiem całkującym będzie mi od x tylko i będzie to e, funkcja postaci e do potęgi całka właśnie z tego tutaj. No to przepisałam w skrócie po dx. Natomiast gdyby się zdarzyło, że tak nie będzie, prawda? To próbujemy inną opcję, czyli teraz jeden przez p od xy, jak pomnożymy przez dq po dx minus dp pod, przez dy, tak? Wówczas jak to będzie funkcją tylko zmiennej y, gdyby się tak zdarzyło, to wtedy czynnikiem naszym całkującym mi od y, bo będzie to tylko czynnik całkujący ze względu na y, będziemy liczyć według takiej postaci e do potęgi całka i w tej całce tutaj jest właśnie to tutaj zapisane, prawda? No i oczywiście całkujemy po y. I teraz, jak już znajdziemy ten czynnik całkujący, albo takim sposobem, albo takim. Są jeszcze trudniejsze oczywiście sytuacje, ale ja na tej lekcji uwzględniłam te dwie tylko opcje. Więc jeżeli już znajdziemy ten czynnik całkujący, wówczas dalsza część tego naszego no, równanka z tym czynnikiem całkującym rozwiązywana jest już tak, jak umiemy w równaniach różniczkowych zupełnych, prawda? Czyli wyznaczamy sobie funkcję f od xy i przyrównując ją do stałej c, uzyskujemy rozwiązanie tego równania różniczkowego, które poprzez czynnik całkujący stało się równaniem różniczkowym zupełnym. Zapraszam do analizy tych przykładów, które przygotowałam na tą lekcję.
Jako pierwszy rozwiążemy sobie przykład e do potęgi dwa x minus y kwadrat dodać y razy y' równa się zero. Oczywiście zgodnie z tym, co powiedziałam na wstępie do lekcji, to jest nasza funkcja p od xy, a to, co występuje przed dy po dx, czyli przed pochodną y', to jest funkcja q od xy. No na początek sprawdźmy sobie, prawda, ile wynosi dp po dy. Czyli pochodna po y. No to tutaj oczywiście mamy minus dwa y. A z kolei dq po dx, czyli pochodna tutaj po x, hmm, no pochodna po x, no tak się składa, prawda, że wynosi zero. No bo x nie ma. Ok, widzimy, że to nie jest to samo, w związku z czym będziemy chcieli spróbować znaleźć ten czynnik całkujący. No więc, żeby to znaleźć, zaczniemy od początku, czyli zaczniemy sobie od zapisania jeden przez q od xy razy, i teraz mamy dp po dy minus dq po dx. Zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Otóż jeden przez q to u nas to będzie jeden przez y razy dp po dy to jest minus dwa y, no odjąć dq po dx to jest zero. Czyli w zasadzie y, widzimy, że tu wychodzi minus dwa y razy jeden przez y, czyli mamy minus dwa. Czyli okazuje się, że jak najbardziej czynnik całkujący, y, w tym wypadku to będzie mi od x, będzie równy e do potęgi całka z tego, co nam wyszło, tylko po x. Ważne, żeby była to zmienna x, prawda, tutaj. Y ma nie występować, ale x może, no ale jak nie ma x, no to tym bardziej się cieszymy, bo prościej będzie, nie? Czyli będziemy mieć e do potęgi minus dwa x, no bo całkujemy po x. I to jest ten nasz czynnik całkujący. Czyli ja to moje wyjściowe równanie to będę chciała pomnożyć obustronnie przez e do minus dwa x. Więc jeżeli ja to pomnożę, będę miała tak, e do minus dwa x razy e do dwa x odjąć e do minus dwa x razy y kwadrat dodać e do minus dwa x razy y dy po dx i to się równa zero. No dobrze, no to zobaczmy, co nam tutaj powstało. Będę miała e do zerowej, czyli jeden minus y kwadrat e do minus dwa x, dodać e do minus dwa x y, dy po dx równa się zero. No i teraz rozwiązujemy to, jakby to było równanie różniczkowe zupełne. Zaraz sobie to sprawdzimy. No ale to jest nasza funkcja teraz. Żeby nam się nie myliło, to napiszmy P jeden od xy, a tu będzie Q jeden od xy. Tak jak to uczyliśmy się na wcześniejszej lekcji. No i liczymy sobie teraz D P jeden po D Y.
Czyli pochodną po y. No tak się składa, że mamy minus dwa y, no a to przepisujemy e do minus dwa x. Dobrze, a teraz d q jeden po dx, czyli pochodną tego po x, no to tak, po x, na pewno to bez zmian, czyli e do minus dwa x razy y i tutaj jeszcze pochodna wnętrza, czyli będzie razy minus dwa tutaj mamy, prawda? W związku z czym napiszmy sobie minus dwa y e do minus dwa x. No i tak się składa, że oczywiście to jest równe temu. Bo my tak wybraliśmy ten czynnik całkujący, żeby to powstało równanie różniczkowe zupełne. No to nam powstało i z tego się cieszymy. I teraz y, piszemy dalej. D F po dx to się równa to nasze P jeden od xy. Czyli u nas D F po dx to będzie jeden minus y kwadrat e do minus dwa x. No i oczywiście, żeby wydobyć tą funkcję f od xy, całkujemy sobie to tutaj, to nasze wyrażenie, oczywiście całkujemy po x. No to skoro tak, no to będziemy mieć całka z jedynki to jest x minus y kwadrat przepiszę, a teraz całka z e do minus dwa x, no to jest e do minus dwa x, tylko razy, musiałabym zrobić podstawienie. Ja to zrobię już szybciej, czyli razy minus jedna druga. No, jeżeli dla Ciebie jest to za trudne, no to sobie po prostu policz na boku tą całkę z e do minus dwa x poprzez podstawienie. Zobaczysz tam, że Ci wychodzi to minus jedna druga. Ja to zapiszę może już tak trochę prościej. Jeszcze tylko dołożę to nasze phi od y, tą funkcję y i zapiszę prościej. X teraz będzie dodać jedna druga y kwadrat e do minus dwa x, dodać phi od y, żeby nie zapomnieć. No dobra. To teraz sobie napiszmy, że D F po D Y to będzie nasze Q jeden od X Y. Zatem liczymy sobie tą pochodną. Pochodną po y teraz, czyli tutaj jest zero, więc pisać nie będziemy, a tu po y dwójkę do przodu, czyli będziemy mieć jedna druga razy dwa, no to jest jeden, czyli będziemy mieć y e do minus dwa x, dodać phi prim po y oczywiście i to się równa, szukamy nasze Q jeden, to było y e do minus dwa x. No i tak się składa, że to się nam z tym upraszcza, czyli phi prim po y to jest zero, czyli phi od y to jest po prostu całka z zera po y, czyli to jest po prostu jakaś tam stała c jeden. Zatem ostatecznie możemy napisać, że nasza funkcja f od xy przyjmuje postać x dodać jedna druga y kwadrat e do minus dwa x, no dodać jakieś c jeden.
Aczkolwiek ostatecznie zapiszemy, że rozwiązanie będzie w takiej postaci. Nie będę pisała to C jeden, tylko po prostu na, napiszę równa się C. E, mogłabym napisać, że tutaj plus C jeden równa się jakieś C dwa, ale później jakbym C jeden przeniosła, czyli miałabym C dwa minus C jeden, to jest jakieś po prostu C, więc tymi stałymi się nie przejmujemy, bo to czy zapiszemy C jeden czy C dwa, to w ogóle nie ma znaczenia. To jest rozwiązanie tego naszego równania różniczkowego, które doprowadziliśmy do zupełnego tego równania w przykładzie numer jeden. Jeśli potrzebujesz więcej przykładów z równań różniczkowych, jeżeli to jest dla Ciebie za mało, zapraszam Cię na moją stronę internetową ajkamat kropka p l, gdzie możesz znaleźć kurs z równań różniczkowych, w którym będziesz miał oczywiście całą masę przykładów do przerobienia. Zapraszam gorąco.